No siemanko, Dyszka z tej strony, pozdrawiam serdecznie. Album z Temu dostałem, sprawdzam. Koszt poniżej 60 zł na zamek uniwersalny w różnej kolorystyce, z takim wytłoczonym logo, z tyłu gładka powierzchnia. W środku strony na dużo kart, w dotyku bardzo miły. Stron jest 20, także kart mieści się 360. Karty się mieszczą w sleeve'ach oraz luzem, ale nie mieszczą się w toploaderach. Myślę, że w późniejszym czasie będzie inny album. No dobrze, sprawdźmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o jakość wykonania. Myślę, że jest bardzo dobrze wykonany. Wytrzymały, ponieważ mogę tak zrobić i strony się nie urywają. Myślę, że posłuży na długie lata, jeżeli chodzi o utrzymanie kart w porządku. Strony koloru czarnego. Są też strony w kolorze, raczej obudowa w kolorze czerwonym, żółtym. No i przygotowałem oczywiście dużo kart, które no sprawdzimy, jak się je wkłada też, bo to też ma fajne znaczenie i to jest bardzo duży plus tego albumu, ponieważ nie wkładamy kart od góry, tylko wkładamy karty od boku, co jest naprawdę genialnym rozwiązaniem, ponieważ jak sami widzicie, po włożeniu kart myślę, że na spokojnie uzupełnianie jest tak naprawdę szybsze. Wydaje mi się, że chyba przyjemniejsze nawet, choć trzeba też na pewno wejść w prawę, ale patrzcie, jak to szybko idzie. Nie trzeba nic robić, proszę bardzo. No i jaki jest później plus? Zaraz wszystko zobaczymy na przykładzie takim, że powkładam teraz oczywiście losowo karty, czyli będą karty przed. Ok, na tej stronie trzeba się nauczyć, od której strony będzie wkładanie. A na tej stronie jest od tej strony, co jest też fajnym motywem. No to zapobiega wydostawaniu się kart na zewnątrz przy przenoszeniu, prawda? I to jest naprawdę mega fajna sprawa, ponieważ albumy niektóre mają wkładanie od góry, no i te karty później wypadają. Mamy pierwszą stronę, jeszcze uzupełnimy sobie drugą stronę na spokojnie, żeby mieć taki święty spokój. O, proszę bardzo. Bernardo Silva, jeszcze tutaj Atletico Madryt. No i naprawdę skróciłoby to uzupełnianie albumu gdzieś o 20-30%. No wiadomo. O, dobra, mamy to. No i co teraz? Zamykamy.
Szolątamy, otwieramy i karty dalej są w albumie, co jest naprawdę świetne. Jak sami widzicie, mogę sobie tak zrobić na bok też, aż się zacząsło i nic nie wypada. Świetny, powiem, będę sobie, już zamówiłem kolejny taki. Powiem Wam szczerze, że wykonanie jest świetne. Wszystkie linki, jeżeli chodzi o dla nowych użytkowników, znajdziecie w opisie, w przypiętym komentarzu. Jeżeli masz powyżej 1000 subów, też możesz otrzymywać na nagrywanie takich materiałów i też znajdziesz odpowiedni link. Ja Was żegnam serdecznie, trzymajcie się, cześć.